Na gorąco po evencie, było tak gorąco, że zdążyłem się już przebrać. Dziękujemy wszystkim uczestnikom za udział w śniadaniu biznesowym dla branży produkcyjnej, które odbyło się dzisiaj w Katowicach. Wiele ciekawych dyskusji, inspirujących pytań i rozmów. Mamy nadzieję do jak najszybszego zobaczenia ponownie.
Dziękujemy wszystkim za przybycie na dzisiejsze śniadanie biznesowe. Mam nadzieję, że to spotkanie było inspiracyjne i podobało się Państwu to, co pokazaliśmy. Jeżeli będą jakiekolwiek pytania, zapraszamy do kontaktu i mam nadzieję, że wkrótce zobaczymy się ponownie. Dziękuję.